Rozluźniam moje ciało tak, aby energia mogła przez nie przepływać. Z wdechem pobieram energię z ziemi. Z wydechem mieszam ją z energią nieba. Z wdechem pobieram energię z nieba, pozwalam, aby spływała jak prysznic na całe moje ciało, wyczuwając energię moich organów wewnętrznych. Wdech, energia z ziemi. Wydech, mieszanie z energią nieba. Wdech, pobieram całą energię z nieba, pozwalam, aby światło spływało na moje ciało i słucham moimi rękoma, co ono chce mi powiedzieć. Rozpoczynam podwójnego węgorza w lewą stronę, pobieram energię do moich organów wewnętrznych, skręcam ciało w prawą stronę, pobieram energię i z lekkością unoszę ją na jednej dłoni, wydłużając całe ciało, aktywując meridiany, wszystkie stawy i mięśnie. Otwieram się na świat jak kwiat, z miłością i zaufaniem. Pobieram energię z ziemi, przesuwam ją przez meridian woreczka żółciowego. Wzmacniam respekt i szacunek do samej siebie. I w ten sam sposób pokazuję światu, aby szanował i respektował mnie, moje prawa, moje zdanie. Chcę siebie wyrażać, otulając się energią Matki Ziemi, jak kocem, który daje mi ciepło, poczucie bezpieczeństwa, poczucie wolności i poczucie wartości. Jestem silna. Przesuwam dłonie nadal wzdłuż meridianu woreczka żółciowego. Oddaję energię do Matki Ziemi. Pobieram ją i przesuwam po prawej stronie, rozpoczynając branie księżyca. Aktywuję w tym momencie 40 meridianów. Ściągam energię księżyca z dużego wszechświata do mojego małego wszechświata, do moich organów Zangfu. Biorę je teraz w energii księżyca. Każdy ruch wykonuję z czułością, w bliskim kontakcie ze swoją energią i z energią każdej najmniejszej cząsteczki mojego ciała. Oddaję teraz energię księżyca do dużego wszechświata. Ponownie wydłużam ciało, aktywując meridiany i pozwalając, aby energia spływała przez moje dłonie. Pobieram energię i sprowadzam ją do środkowego dantien. Rozpoczynam proces na drugą stronę. Wdech. Wydłużam ciało, sięgając po księżyc po lewej stronie. Aktywuję meridiany i pobieram energię księżyca, sprowadzając go do mojego małego wszechświata, do moich organów Zangfu, do moich organów yin-yang.
Biorę je w energii księżyca, która jest energią yin. Najbardziej znaczące organy Zang Fu, czyli wątroba, żołądek, nerki, mają energię yin. Kiedy jest nadmiar yang, płoną. Kiedy jest nadmiar yang, to znaczy, że jest w nich za dużo zmartwień, za dużo złości, za dużo irytacji. Oddaję ją teraz do wszechświata razem z księżycem i czystą, świeżą energię pobieram z powrotem do mojego środkowego dantien i opuszczam w dół przez dolny dantien, oddając pożyczoną energię do ziemi. Pobieram energię z dantien, wdech, wydech, mieszam energię ziemi i nieba, wdech, pociągam całą energię z wszechświata i spuszczam ją na swoje ciało, czując, jak projektuje się energia z moich organów wewnętrznych i czego jeszcze potrzebuje moje ciało. Połączenie nieba i ziemi, oddanie toksycznej energii, która jest mi już niepotrzebna, do nieba i do ziemi poprzez wydłużanie małpy. Wydłużam pierw lewy bok, potem wydłużam prawy bok. Kieruję dłonie w stronę ziemi i w stronę nieba. W tym samym czasie projektuję energię, która jest mi już niepotrzebna i pobieram energię, która mnie odżywia, która mnie leczy, która mnie karmi, która daje mi siłę. Energię, która przepływając przez moją świątynię ciała, pozwala mi być najwyższą, cudowną ekspresją boskiego zdrowia, witalności, pełni, dostatku, zdrowia i dobrego samopoczucia. Moje ciało jest zrelaksowane, ruch jest płynny, ruch jest generowany z dantien, z dolnego dantien. Jestem za każdym razem otwarta na przepływ energii przez całe moje ciało. Opuszczam energię do dolnego dantien i rozpoczynam przesiewanie energii. Skanuję moje ciało. Pozwalam, aby moje ręce słuchały, czego ono potrzebuje, jak mogę mu pomóc, jaki ruch mam wykonać, żeby dopełnić jeszcze procesu oczyszczania i doenergetyzowania. Rozpoczynam prysznic energii z wydechem. Mieszam energię nieba i ziemi z wdechem. Spuszczam energię na całe moje ciało. Prysznic energii doładowuje, uporządkowuje całą energetykę w moim ciele. Rozpoczynam drzewo.
Jest to ćwiczenie, które również wydłuża moje mięśnie, wydłuża ścięgna, pozwalając energii lepiej przepływać przez meridiany mieszczące się w nogach, ale daje też stabilność i poczucie scentrowania, siły, osadzenia. Z wydechem projektuję energię przez trzecie oko w przód, pobieram ją z powrotem, spływam w dół, zakorzeniam się. Wydech przez trzecie oko w przód pozwala mi zrównoważyć ciśnienie w głowie. Wdech, pobieram energię z ziemi, oddaję ją do nieba. Wydech wysoko jak liście drzew. Spokojnie spuszczam w dół energię nieba. Wydech do kolana. Wdech i ponowny wydech w przód przez trzecie oko. Ponowny lekki wdech i wydech do kolana. Teraz druga strona. Unoszę powoli energię ziemi do nieba. Palec po palcu zbieram energię nieba, sprowadzam ją w dół do ziemi. Wydech. Wdech powoli. Wydech przez trzecie oko w przód. Ponowny wdech i wydech do kolana. Pobieram energię z ziemi jak drzewo, przesyłam ją do liści, w górę, rosnę w stronę nieba. Czuję osadzenie, czuję scentrowanie, spokój, pewność siebie, pewność tego, że wszystko, czego potrzebuję, jest ze mną. Powracam na miejsce i rozpoczynam drugą stronę. Wdech, lewa noga w przód. Wdech, unoszę energię ziemi ponad głowę. Łączę dłonie razem i osadzam się jak drzewo z korzeniami w ziemi. Puszczam dłonie w dół, centrując energię. Przepuszczam ją przez trzecie oko, wydech w przód i przez całe ciało w dół. Wydech do kolana, wdech przez całe ciało i wydech w przód przez trzecie oko. Rozluźniam szyję, pobieram energię z ziemi, przesuwam do góry, po prawej stronie. Powoli pobieram energię z nieba i spuszczam ją w dół do ziemi. Wydech, wdech krótki i wydech przez trzecie oko w przód. Wdech krótki i wydech do kolana. Rotuję brzuch, klatkę piersiową, ramię i przesuwam lewą dłoń w stronę nieba. Palec po palcu zamykam energię. Nadgarstek, łokieć, ramię, wydech do kolana. Czuję uziemienie, czuję spokój, czuję zjednoczenie. Pobieram soki, które przesuwam przez meridiany jak rzeki światła. Unoszę ponad głowę w stronę nieba. Rosnę jak drzewo, stabilna, spokojna.
Elastyczna, jak liście drzew, jak gałęzie, które wracają zawsze do stanu równowagi. Wydech do ziemi. Pobieram energię z dantien, utrzymuję równowagę i opuszczam ją. Wdech. Mieszam energię nieba i ziemi. Wydech. Wdech. Pobieram energię z nieba i opuszczam ją. Teraz czuję, jakie jest moje ciało, jaką energię projektuję na zewnątrz. Wdech. Łapię równowagę i łączę stopy. Wykonuję kształt serca, pobierając i czując energię z Matki Ziemi. Oddaję jej wdzięczność za całą energię, którą daje mi. Dziękuję jej i pobieram to, co jest mi potrzebne do mojego środkowego dantien, do centrum moich emocji i do mojego dolnego dantien, do centrum mojej witalności. Ach, wdech. Oddaję sobie szacunek również źródłom energii, które mnie przepełniają. Układam ponownie dłonie na dantien dolnym. Czuję moją witalność, centrum mojej żywotności. Czuję moją energię. Czuję energię z Matki Ziemi i miłość. A po praktyce odwracam się i widzę serce.